Najpiękniejszy widok na borówkach. Praca trzmieli. Nie przeszkadzam tobie. Zobaczcie, jak pięknie zapyla. Najlepszy zapylacz dla borówki amerykańskiej. Pszczoła nie zawsze wejdzie do kwiatka, nie zapyli dokładnie tak, jak to robią właśnie trzmiele. Także wspierajmy nasze plantacje jakoś. Nie niszczmy przyrody, żeby jak najwięcej tych trzmieli było, bo zobaczcie, jak one wspaniale pracują. Nie bójmy się ich, tylko po prostu obserwujmy ich pracę gdzieś z daleka, bo naprawdę wspaniale zapylają. Po prostu najpiękniejszy widok na borówkach to pracujące trzmiele. Pszczoły też, ale troszkę w mniejszym stopniu. A tu natomiast jest tych trzmieli jeden na drugim. Zobaczcie, no już kończę, nie przeszkadzam wam. Także pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich działkowców. Cześć. Piękny widok kwitnącej boróweczki.